Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym teście energetyków na kanale. Energetykiem testowanym dzisiaj jest Tiger o smaku smoczego owocu. Lecimy. O, ciekawy zapach. Jakoś smoczego owocu nigdy nie jadłem, bo ciężko go, go kupić. I zazwyczaj jest, no sporo kosztuje, no dro-, drogie są właśnie smocze owoce. Importuję, właściwie są importowane skądś. Znaczy w sensie, no znaczy one chyba rosną w Japonii, tak? No nie, nieważne. Po prostu zobaczmy, czy, czy ten energetyk jest go-, godny polecenia. Ej, to dobry jest. Hmm. Fajny owocowy smak. No. Powiem wam, że smakuje mi. Ale nie jestem w stanie stwierdzić, czy to jest smak, czy smakuje dokładnie jak ten owoc, bo nigdy go nie jadłem. Kurde, właśnie. Może kiedyś spróbuję, spróbuję właśnie te, tego smoczego owocu. Podobno jest y, kozacki. Fajnie było spróbować właśnie, no, nowa rzecz. Ale energetyk, no powiem wam, że mogę dać tutaj nawet ósemkę. osiem na dziesięć daję temu energetykowi. No palce lizać, no smak jest fajny. Owocowy. Może trochę przysłodki ten energetyk. Ale nie ma, nie, nie ma tragedii, są gorsze energetyki, jeżeli chodzi o przesłodzenie. Polecam tego Tigera. Mi smakuje. Może wam też zasmaku-, zasmakuje. Także wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam was także, e, znaczy zapraszam was także, zapraszam was do subskrybowania kanału wraz z dzwoneczkiem, do dawania łapeczki w górę, pisania fajnych komentarzy, udostępnienia filmu znajomym. Zapraszam was na poprzednie filmy, na następne, do następnego, na razie cześć, tu Miazga szesnaście.